Tak czekałam na tę chwilę, by usłyszeć głos Twój, Panie. W sercu mam radości tyle, miłość Twa przepełni mnie. Oto nastał dzień wspaniały, pełen światła i radości. Stoję z dłońmi złożonymi, Ciebie tylko prosić chcę. Uroczysty dzień komunii jest największą mą radością. Jezus żywy w moim sercu dziś objawił miłość swą. Uroczysty dzień komunii jest największą mą radością. Jezus żywy w moim sercu dziś objawił miłość swą.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
Gromadzimy się w naszej świątyni w tak bardzo uroczystym dniu, mogły w pełni przyjąć dary miłości Pana Boga. Po raz pierwszy przyjmiecie Komunię Świętą, aby Pan Jezus zamieszkał w waszych sercach wraz z waszymi rodzicami i bliskimi oraz wszystkimi tutaj zgromadzonymi. Będziemy modlić się, abyście zawsze miały serca otwarte na Pana Jezusa, przychodzącego w sakramencie Eucharystii.
Dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże Królu Nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu Jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży.
Przyjmują chleb życia. Uczyń ich serca godnym mieszkaniem dla Ciebie i obdarz je żywą wiarą, nadzieją i gorącą miłością.
Nieba. Więc z radością zasiądźmy do, do stołu Słowa Bożego i otwórzmy się na Jego zbawcze działanie. Niech uważne słuchanie będzie wyrazem oczekiwania na spotkanie z Panem Jezusem obecnym w Słowie i Eucharystii.
Czytanie z księgi proroka Ezechiela. Tak mówi Pan Bóg. Wy mówicie, sposób postępowania Pana nie jest słuszny. Słuchaj jednakże, domu Izraela. Czy
Wspomnij, o Panie, na swe miłosierdzie.
Kochane dzieci, drodzy rodzice, chrzestni, szanowni goście, testament, tak to można powiedzieć, daje im największy dar, jaki sobie można wyobrazić, daje dar siebie samego. Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje, bierzcie i pijcie, to jest krew moja nowego i wiecznego przymierza. Eucharystia to nie jeden z darów, jak wiemy, w Kościele, ale dar największy, dzięki któremu Kościół żyje. Przypatrzmy się historii tego, co już minęło. Największe potęgi, cesarstwa, imperia, po których zostały kamień na kamieniu. Albo... I tu zwracam się w sposób też szczególny do rodziców. Zadbajcie o to, żeby wasze dzieci w tym początkowym, że tak powiem, okresie dzisiaj rozpoczynają dzieci wspaniałą przygodę. Przyjmują po raz pierwszy Jezusa. Ja chciałbym, żeby to nie było pierwszy raz i ostatni, bo może to się niestety tak zdarzyć.
Słyszę i to mnie bardzo niepokoi, że niektórzy z rodziców po prostu postanawiają po Komunii Świętej zakończyć edukację religijną, katechetyczną w szkole, bo już komunia się odbyła i więc dzieci niekoniecznie muszą chodzić na religię. Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało Chrystusa, Mistrza.
Panie dobry jak chleb, bądź uwielbiony, Od swego Kościoła, bo Tyś do końca nas umiłował, do końca nas umiłował. Tyś na pustkowiu chleb rozmnożył, Panie, byśmy do nieba w drodze nie ustali. Tyś stał się manną wędrowców przez ziemię, dla tych, co dotąd przy Tobie wytrwali. Panie dobry jak chleb.
Boże, uświęć nas przez udział w uczcie eucharystycznej i spraw, aby ciało i krew Chrystusa umacniały nas w bratniej miłości. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wstąpiłeś do serca mego, Panie, pod postacią chleba, bo bardzo mnie kochasz i chcesz, bym poszła do nieba. Witam Cię, Jezu kochany, i za to Ci bardzo dziękuję, że jesteś w tej hostii dla mnie, bo bardzo Cię potrzebuję.
Jezu cudownie ukryty w maleńkim białym chlebie, spraw, by me serce dziecięce już zawsze kochało Ciebie. Wielkie Ci za to dzięki, Jezu, Twa miłość grzechy me kruszy, niechaj Twa łaska mi pomoże, chcę Ciebie zawsze mieć w duszy.
Dzięki Ci dzisiaj wszyscy składamy za wszystko, coś dla nas uczynił. Niech każdy Twój krok błogosławi dobry Bóg.
Pomagają rodzicom, a cały trud i ciężar spoczywa na rodzicach i trzeba się trudzić, wychować, bo myślę, że każdemu z was zależy na tym, żeby wasze dzieci wyrosły na dobrych chrześcijan, na dobrych ludzi, na dobrych obywateli. I wiara nie jest w tym przeszkodą. Więc jeszcze będziecie troszczyć się, jeszcze będziecie prowadzić te swoje pociechy, pokazywać, nawet i przypominać, upominać, a później, no cóż, dzieci wasze, kiedy już dorosną, będą sami jakoś tam decydować, ale uzdrawia i błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Moja tarcza i moja moc, On jest mym Bogiem, nie jestem sam, w Nim moja siła, nie jestem sam. Pan jest mocą swojego ludu, pieśnią moją.